Grillowanie stało się naszą narodową pasją, której oddajemy się chętnie już od początku wiosny, właściwie do późnej jesieni, czyli do czasu, kiedy trwa sezon działkowo-ogrodowy. Grillowa pasja, obejmująca niegdyś smażenie kiełbas i pieczenie mięs na ruszcie, powoli staje się coraz bardziej wysublimowana. Grillujemy już nie tylko mięsa, kaszanki i ryby, ale też owoce i warzywa, czyniąc tym samym ukłon w kierunku wegetarian. Co można wrzucić na grillowy ruszt? Ile podpiekać mięso, żeby było smaczne i soczyste? Wszelkich rad udzielą nam dziś prawdziwi specjaliści od grilla z grill baru Bocianówka w Tarnobrzegu. Ponieważ grillowanie stało się w ostatnich latach naszą narodową tradycją, jesteśmy dzisiaj w grill barze Bocianówka, żeby dowiedzieć się, co można grillować, jak długo grillować, jakie potrawy z grilla są zdrowe, opowiedzą nam dzisiaj fachowcy w tej dziedzinie.
Więc generalnie na grilla nadaje się praktycznie każde mięso. Z tym, że najlepsze jest mięsko te, które ma przerost tłuszczu, ponieważ ono się bardzo pięknie wytapia na grillu. I jest to na przykład wieprzowina, jagnięcina, dziczyzna. A alternatywą dla takich tłuściejszych mięs jest filet z kurczaka bądź ryba. I to są bardzo zdrowe, tak dokładnie, tutaj na stole potrawy.
Co widzimy właśnie tutaj na stole. Mhm.
Myślę, że największą tajemnicą grillowania jest, są dodatki. Są dodatki i marynaty. Do tych tłuściejszych mięs używamy mocniejszych ziół, aby nadać im specyficzny smak. Do ryby, ryba ma tak delikatny swój smak, że nie trzeba ją niczym generalnie więcej doprawiać. Wystarczy ewentualnie masełko, oliwa, oliwa z oliwek bardzo zdrowa i troszeczkę natki pietruszki lub koperku. Dziczyznę, sól, pieprz, tak, tak.
Sól, pieprz.
To, to jest to tyle, to więcej nie trzeba.
Czyli żadnych ziół do ryb nie używamy.
Nie, natka pietruszki to jest, myślę, wystarczająco, ewentualnie koperek. Za to na przykład dziczyznę, gdybyśmy grillowali, to dobrze by było podkreślić ziołami, które kojarzą nam się z lasem, czyli jałowcem, rozmarynem, aby nadać jej takiego specyficznego smaku. Z dodatków do mięs polecam lekkie sałatki. Lekkie sałatki, które urozmaicą nam danie, a będą na bazie na przykład sałaty lodowej, pomidora, ogórka, tak jak tutaj widać, polane jakimś delikatnym bardzo dressingiem śródziemnomorskim albo sosem francuskim. Broń Boże majonezem. Niestety majonez nie pasuje w zupełności do dań z grilla.
bo dodatkowo obciąża. Generalnie, generalnie to wszystko można grillować. Możemy grillować owoce, możemy, tak jak tutaj jest banan, dokładnie.
No właśnie, tu widzimy banana zgrillowanego.
Możemy grillować jabłka. Teraz mamy pod dostatkiem jabłek, a, a jabłka są bardzo zdrowe. Papaja, ananas, mango, to wszystko się nadaje. Możemy je ewentualnie tylko skropić z sokiem z cytrynki i rewelacyjnie do zdrowej żywności na pewno no są, są wyjątkowe i bardzo smaczne.
Jak długo grillować mięsa, żeby one były smaczne, żeby nie były zbyt twarde, żeby były soczyste, żeby zachowały sprężystość i smak?
No właśnie, to wszystko w zależności jest od rodzaju mięsa.
Na przykład ryba. Widzimy tutaj pięknie zrobioną rybę. Jak długo trzeba trzymać taką rybę na grillu?
Z rybą jest o tyle problem, że ona się troszeczkę nam będzie mm, rozwalać, jeśli będziemy ją przy, przykładać na grillu. Są takie specjalne metalowe siatki, które utrzymują nam całą strukturę rybki. Rybka robi się bardzo szybciutko. Myślę, że to jest około piętnastu minutek, bo ryba ma bardzo delikatne, delikatne mięsko. A o inne mięso, jeśli chodzi, to wszystko w zależności, jakie to jest mięso. I teraz tak wieprzowina najlepsza na przykład jest, gdy ma plaster około półtora centymetra, maksymalnie dwa, bo wieprzowina musi być wysmażona. A dziczyzna, jagnięcina, najlepsze są plastry troszeczkę grubszej, troszeczkę grubsze, ponieważ dobrze jest, gdy one zachowują swoją soczystość. Nawet niektórzy lubią, gdy jest to mięsko delikatnie krwiste.
Lekko krwiste. Mhm.
Dokładnie. No i to też wszystko właśnie w zależności, jaki to jest rodzaj mięsa.
Czy marynata ma również wpływ na to, jak długo trzeba grillować później? Czy marynujemy bez względu na, później na czas grillowania? Czy ona rozmiękcza jakoś to mięso?
Na pewno rozmiękcza, z tym, że y, na przykład peklowanie y, mięsa y, generalnie nie jest tak do końca zdrowe, więc wolelibyśmy tego unikać i solić mięso przy samym, na samym grillu. Ono wtedy y, podczas, podczas grillowania, tak jest.
Czyli już podczas procesu grillowania.
Dodam jeszcze tylko, że podstawą chyba smaku tego mięsa jest, aby ta marynata minimum dwanaście godzin
No to jest bardzo ważna rzecz. Nie wymarynować i wrzucić, tylko przynajmniej, przynajmniej noc, żeby od, odczekała, bo ona po prostu nabiera takiego smaku i, i to jest bardzo ważna rzecz.
i od razu wrzucić, bo to mija się z celem.
Skąd pomysł w ogóle na to, żeby tu w Tarnobrzegu otworzyć grill bar? Czy to są jakieś Państwa, nie wiem, pasje, które realizujecie właśnie tutaj w tym grill barze własne? Czy taka potrzeba rynku była?
No to jest miłośnik, yy, miłośnik amator grillowania.
No to zna-, znaczy, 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 my, znaczy ja już w Baranowie taką grillowanie już od kilku lat tak jakby uprawiam, że tak można powiedzieć. No i to przeniosło się po prostu tutaj z, z Baranowa i, no i chciałem tutaj po prostu upo-, upowszechnić, no taką, tak, taki sposób Przede wszystkim zdrowego grillowania. No, chciałem tutaj zrobić piec taki, żeby to na drzewie robić, bo akurat w Baranowie robimy to w ten sposób, no ale niestety z przyczyn technicznych i tutaj lokalowych, no niestety się nie da, być może się uda to zrobić tutaj w przyszłym roku w naszym ogródku i, i wtedy będzie to grillowane na, na drzewie i tak jak powinno to być, no to w tej chwili jest na, robione na gazie, no ale no niestety nie mamy innych możliwości.
Lokalowych.
Ale jest zdrowe, smaczne i, i zapraszamy.
Czy tarnobrzeżanie podchwycili ten pomysł i chętnie przychodzą do grill baru?
No myślę, że raczej bardzo, bo
Bardzo chętnie, bardzo chętnie przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania. Tym bardziej, że kiedy był okres letni, wszyscy gdzieś tego grilla palą na działkach, na wyjazdach.
No właśnie.
My spodziewaliśmy się, że nie będziemy mieli zainteresowania z tej strony. Okazało się, że tłumnie przybywali rodzinnie przede wszystkim na kiełbaskę, bo to jest podstawowe danie, na pierś z kurczaka. Pierś z kurczaka się bardzo przyjęła, bardzo smakuje. I na wszystkie dodatki typu właśnie sałatki, ziemniaki opiekane.
Specjalnie dla widzów Miejskiej Telewizji Tarnobrzeg przepis na wykwintny deser z grilla.
no do tego jest w zasadzie potrzebny yy, banan, wiadomo. Yy, do tego jest potrzebna czekolada i potrzebny jest yy, adwokat. Wódka, adwokat oczywiście dla osób dorosłych, no to wiadomo.
Ewentualnie można robić na bazie samej nutelli, wtedy jest to wersja dla dzieci,
Dla dzieci.
Dla dzieci, tak.
dokładnie. Mhm.
Po prostu ugrillować banan, żeby był mięciutki.
W skórce.
W skórce, tak, w skórce.
Cały, cały w skórce trzeba ugrillować yy, do takiej, tak jak tutaj, do takiej postaci, żeby ona była tak mięciutka.
Do konsystencji takiej papki.
Czyli co jakiś czas trzeba
Mhm.
Tak,
sprawdzać, czy on już jest.
Tak.
jego trzeba przewracać, sprawdzać, patrzeć, bo skórka zaczyna pękać, soki zaczynają się puszczać, więc generalnie jest cały czas pod obserwacją.
Rozsi- rozcinamy wzdłuż, yy, zalewamy czekoladą i wódką, dekorujemy.
Rozcinamy.
No i wszystko, w zasadzie możemy jeść.
Danie, które zajmuje nam ile?
Bardzo smaczny deser.
Przygotowanie?
No, przygotowanie to jest kilka minut, to najwięcej chodzi z, chodzi z, z grillowaniem, bo, bo jest dosyć...
Grillowanie, bo jednak musi być miękki, musi być konsystencja takiej papki, czyli koło...
Czyli wystarczy kilka minut, żeby zjeść tak zdrowy, fajny deser, no bo jest to jednak owoc.
Tak.
Dokładnie.
Dla wszystkich tych, którzy uważnie oglądali nasz program, mamy konkurs. Wystarczy tylko odpowiedzieć na jedno pytanie. Jak długo grillujemy rybę? Dla pierwszych czterech osób, które udzielą poprawnej odpowiedzi, mamy cztery podwójne zaproszenia na kolację do Bocianówki. Poprawne odpowiedzi wysyłamy na adres mailowy k kropka sobieniewska małpa t v kropka tarnobrzeg kropka p l.